Jasne, mimo wszystko tak nie może być.
Stać, ani...
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Wygrałeś, ale miałeś łatwego przeciwnika, więc to żadne
Ale nadal mi się to nie podoba.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
osiągnięcie. Jeśli chcesz, zorganizuję walkę z lepszym przeciwnikiem.
Cóż, no to mamy problem.
Czekam na przeciwnika.
Chcesz walczyć? Nie ma sprawy.
Naprawdę myślisz, że...
Zmierzysz się z moim najlepszym zawodnikiem.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Wejdź na arenę!
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Wątpię, czy masz rację.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Wiem, człowieku, wiem.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Naprawdę myślisz, że...
Cóż, no to mamy problem.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Jasne, mimo wszystko tak nie może być.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Powinien był wiedzieć.
Tylko tego nam trzeba.
Wiem, człowieku, wiem.
Chodź tu!
Ej ludzie! Walka!
Broń się!
Piękny cios! To łut szczęścia!
Wszystko jest możliwe. Niektóre problemy same się rozwiązują. Powinien był wiedzieć.
Następnym razem nie wywiniesz się tak łatwo.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Dobra walka, przybyszu.
Lepiej zważaj na słowa.
Wygrałem.
Z tego będzie jeszcze więcej.
Tak, to była dobra walka. Nikt nie chce już z tobą walczyć.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Jesteś nowym mistrzem.
Dostanę jakąś nagrodę?
Tak, ten oto miecz.
Gorzej już być nie może.
Noś go z dumą, bo to dobre ostrze.
Wiem, człowieku, wiem.
Nie chcemy tu awantur, jasne?
Powinien był wiedzieć. Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów. Wszystko jest możliwe. Jakbyśmy nie mieli dość problemów. Naprawdę myślisz, że gorzej już być nie może? Sam mógłbym ci to powiedzieć. Lepiej zważaj na słowa. Niektóre problemy same się rozwiązują. Wiem, człowieku, wiem. Lepiej zważaj na słowa. Wszystko jest możliwe. Gorzej już być nie może. Jakbyśmy nie mieli dość problemów. Sam mógłbym ci to powiedzieć. Powinien był wiedzieć. Naprawdę myślisz, że z tego będzie jeszcze więcej kłopotów? Niektóre problemy same się rozwiązują. Wiem, człowieku, wiem. Powinien był wiedzieć. Niektóre problemy same się rozwiązują. Lepiej zważaj na słowa. Jakbyśmy nie mieli dość problemów. Sam mógłbym ci to powiedzieć. Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów. Naprawdę myślisz, że gorzej już być nie może? Wszystko jest możliwe. Wiem, człowieku, wiem.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Nie masz nic.
Zajmij się. Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Nie chcemy tu awantur. Jasne?
Stać, ani... Nie, nie wiemy, czy można ci ufać.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów. Wszystko jest możliwe.
Na pewno masz jeszcze wiele do zrobienia.
Stać, ani...
Niektóre problemy same się rozwiązują. Powinien był wiedzieć. Gorzej już być nie może. Gorzej już być nie może. Jakbyśmy nie mieli dość problemów. Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Co się stało? Nigdy nie widziałeś człowieka przerzucającego świński gnój? I przestań się uśmiechać jak idiota.
Czemu nie zajmiesz się czymś innym niż przerzucaniem gnoju?
Dlaczego? Bo zmusili mnie do tego orkowie. Kazałem ci się przestać głupio uśmiechać.
Nie zawsze byłeś świniopasem, prawda?
A któż z nas zachował stanowisko sprzed wojny? Spytaj wszystkich, którzy nie chcieli się poddać. Przed wojną należałem do milicji tego miasta. Innos wie, że wszystko bym oddał za powrót do dawnych, dobrych czasów.
Należysz do buntowniczego podziemia.
Buntownicy. Nienawidzę tego słowa. Jesteśmy prostymi ludźmi, którzy nie chcą się podporządkować okupantowi.
Jak mogę was wesprzeć?
Tutejsze życie nie jest pozbawione zagrożeń.
Kogo mam zabić?
Nie. Dostarcz nam broń. Nic specjalnego, po prostu trzy paczki broni.
Przysyła mnie Javier.
Byłeś więc już w Reddock. Dobrze wiedzieć, że wciąż istnieje. Dziękuję za informację.
Tylko przestań się obijać.
Kiedy rozpocznie się rewolucja?
Sami sobie nie poradzimy. Orkowie mają przewagę liczebną. W latarni więziony jest potężny paladyn Wenzel. Z jego pomocą zaryzykowałbym atak na orków w Cape Dun.
Jasne, czemu nie? Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Zacho... Inaczej.
Czyj to dom?
Żyje tu Uruk, władca tego miasta. Nie myśl nawet o
Nie, nie wiemy, czy można ci ufać.
Co? Kto? Czego chcesz? Odejdź!
A co ty tu robisz?
Spokojnie, kolego. Szukam ziół.
Ziół, tak? Znalazłeś coś ciekawego?
Jasne, mam parę ziół leczniczych. Pewnie nie masz przy sobie kawałka pieczeni, co?
Nie.
Szkoda. No nic. Trudno. Więc chyba będę się musiał żywić roślinami.
Nie wyglądasz mi na zielarza.
Dobra, wygrałeś. Jestem niewolnikiem. Uciekłem z Cape Dun. Znalazłeś mnie, ale nie podejmuj pochopnych decyzji.
Jak mogę znaleźć zioła?
To proste, jeśli wiesz, gdzie szukać.
Na przykład gdzie?
Na zboczach gór. Jeśli będziesz miał szczęście, możesz znaleźć całe połacie.
Idź sobie, albo będziemy mieć kłopoty.
Potrzebuję wytrychu albo właściwego klucza.